Jedziemy na dużą wysokość.
To już jechaliśmy, już zrobiliśmy raz. Pierwsze rybki, robaczywki.
Druga próba zjazdu na saneczkach. Trasa saneczkarska, trudna.
What it is, you can do it. You can do
<laughs> Ja tak samo jak Basia zrobiłem.
So please don't
<laughs>
Nie pojedziemy daleko. No małe to ciężkie.
trip outside your house.
No on pomknął już. Poszedł na rekord.
Give me more. Swim against the stream, following your wildest dream, your wildest dream. Swim against the stream, following your wildest dream, your wildest dream. Swim against the stream, following your wildest dream, your wildest dream. Unbreakable, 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 unbreakable. Don't stop, rock, rock this place. Don't stop, try, try your best. Don't stop. Don't stop moving. Today it's all about a good vibe is it.
Taka jazda na sankach to jest męcząca. Nogi cały czas w górze.
Strasznie.
Raz jest spacer, musisz hamować, żeby cię nie wyrzuciło z toru. Zapomniałem, jak się jeździ na sankach.
Unbreakable, unbreakable.
We mnie chcieli wjechać. Chcieli wjechać we mnie.
Swim against the stream, following your wildest dream, your wildest dream. Unbreakable, unbreakable. So please don't mind. Close your eyes.
Niha!
Take a trip outside your house. Unbreakable.
Tym sposobem zakończyliśmy zjazdy na sankach. Wszyscy przeżyli. Czterogodzinny bilet. Cztery zjazdy zdążyliśmy zrobić. Za jedną osobę.
Więc patrz i nagrywaj, jak daleko zajadę.
Mam... Mama pozwoliła ci zajechać tak, tak daleko, jak tylko ci się da. Okej. Więc patrzę i nagrywam.
<laughs> To gdzie to było? Co to było?
Unbreakable, unbreakable. Swim against the stream,
Potrzebuję wsparcia. O. Dzięki!
I pojechał.